Eee, hop, hop, znaczy us się przyda. I w sumie im gang boss. Nie, niech będzie. Daję to Renounce Darkness dla fany. Mógłbym, ale to trochę się będzie kłóciło z celami deku. Tak się obawiam. Tak się obawiam, że to się będzie mocno kłóciło. Dawaj Angry Chicken. Tapu tapu. Nie, taki deck będzie miał dużo rzeczy przeciwko agresywnym deckom. Jakieś fajne połączenia. W sumie z wyższych kart mógłbym dać sobie Infernale. I to nie byłaby też zła opcja. Dać Infernale, żebym miał czym Void Callerem wyciągać. A z drugiej strony mam Jaraxxusa i Mal'Ganisa pod Void Callery, to eh.
Thank you.
Thank you, albo fuck you, nie wiem, nie usłyszałem. Cóż, miejmy nadzieję, że walnim za cztery, byłoby bardzo zabawnie. Eh. No cóż. Czyżbyś miał tą kartę, o którą się obawiam, że możesz mieć? Tak. Nie. Dobierzmy kartę. Rozwalmy ci broń. Zrobię duże Taurisa. Aż Taurisana chcę wystawić, jak mam Jaraxxusa, co prawda. Czemu tylko jedno Power Overwhelming? Znaczy jest jedno w deck trackerze, ponieważ jedno dobraliśmy. To pokazuje pozostałe karty w decku, nie? Jaki to Warlock? Nie wiem. Powiedzmy Demon Lock. Można to w sumie nazwać Demon Lockiem.
So many options.
W sumie tak. Demon Lock. Autorskie. Uuu, co za chore place'y. Za cztery many? Co to może być? Czyli walnąłeś tylko dlatego, żeby się więcej wyleczyć. Cóż, szanuję. Szanuję podejście. Trzeba walczyć o value. O, teraz za cztery, co? Teraz za cztery. Dobra, w razie gdybym miał kolejne A O E, myślę, że wyrzucicie mi wszystkiego. To jest Zoolock. E, nie Zoolock, tylko Demon Lock. Uwaga, ciekawostka, ze złotego Implosion skakują impy kołyszące głowami. Uuu, muszę zrobić sobie złote Implosion. To jest must have. Co się stało, Bargle? Bargle, Bargle, Bargle. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, chyba nie będę czekać.
Niech będzie, mamy dwa razy Power Overwhelming i dużo fajnych kart. Zagrajmy Thaurisana, nawet jeżeli nie ma Jaraxxusa. Raczej wątpię, że mi tak zagrał Jaraxxusa przeciwko temu deckowi. I skoro ma Beneath the Ground, to jest Reno. A jak dobrze wiemy, Rego, Reno Rogal nie sprawdza się zbyt dobrze. Ten komputer, z którego korzystam, w sumie nie wiem, kto, nie pamiętam, kto go załatwiał. Ale można powiedzieć, że się wszyscy na to rzucaliśmy na cały sprzęt.
What lurks in the
A, ale nie zabije mi Thaurisana, to jest zajebiste. To jest uber zajebiste. Oh shit. Oh fuck! cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Cóż. Zostawiam Thaurisana, bo nie ma opcji, żebym go wyjebał w tym momencie. Zwłaszcza, że mam Jaraxxusa. Dobra, w następnej turze chyba mamy Lethal, bo mamy osiem obrażeń, jedenaście obrażeń, osiemnaście obrażeń. Nie mam Lethalu. Ale mamy A O E i się nim pobawimy. Bargul! Czy Hellfire na pewno strzelimy? Doomguarda mógłbym rzucić, ale i tak nie... A, panie. Dobra, Hellfire jest Famousem. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Szczerze, mam za darmo. Bierzmy kartę. Okej, to jest bardzo ciekawe.
I can ease your pain.
Bardzo ciekawe. Uuu.
Why do you call?
Czy chcemy to zachować jako element zaskoczenia? On może mieć sapy, nie sapy. A raczej wątpię, że mi zabił te dwie karty. Dobra. Czyli w następnej turze mamy Demon Fire, który pewnie podczepimy pod Mistress of Pain, dzięki czemu będziemy się dużo leczyli. Oh yes. Eee, dwa razy Power Overwhelming oraz Doomguarda. Brzmi dobrze. Brzmi dobrze.
Hmm.
Zrób unboxing studia. Nie wiem, czy będę jej kontynuować.
I will enjoy watching you die.
I will enjoy watching you die. No nie, zostaw mi ją. Fuck you. Mógłbym zagrać Jaraxxusa. I to nie będzie takie złe.
You face Jaraxxus, Eledar Lord of the Burning Legion!
To nie będzie takie złe, powiedzmy. Bo mamy pieprzone sześć na sześć infernale. Okej. Napluli mi w twarz! Właściwie mogę zrobić tak. Wyczyścić stół. Zagrać ciebie. Zagrać ciebie. I pasnąć. Mamy dopaki do demonów, mamy Power Overwhelming, mamy Twisting Nether, mamy demona. Jest zbyt dobrze. Jeżeli nas teraz nie zabije, to chyba nie mamy szans tego przegrać tak naprawdę. Valira ma Vanish. No cóż. Wątpię, żeby zagrywał, ale no cóż. Mam gonciarza, ale tylko zapytaj beczkę.
Hmm.
Szkoda, że przestał wrzucać je. Niestety szkoda. A jednak zagraliśmy Jaraxxusa. Kto by pomyślał. Naprawdę dużo Secret Paladynów musi grać. To już drugi albo trzeci deck, którego spotkaliśmy z Eater of Secrets. Saperino. Tak czy siak mamy enough damage. Explosive shit. Och, och, och. Dobra, hopa. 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 I hopa! Yes! Wygraliśmy! Uhuhu! Pięknie. Ej, ten deck jak na razie coś tam zrobił.